W dzisiejszym wideo przyjrzymy się bliżej whisky z destylarni Bimber, nasza polsko-angielska destylarnia. Angielska dlatego, że oczywiście jest położona w Anglii, w Londynie, a polska dlatego, że została ona założona i jest prowadzona przez naszych rodaków, Polaków. Konkretnie bierzemy na tapet Bimber Ex Bourbon Cask Batch number trzy. Jest to w zasadzie najnowsza edycja Ex Bourbon, jaką mamy obecnie na rynku. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat whisky z destylarni Bimber. Całkiem niedawno na kanale pojawił się odcinek o Apogee dwanaście, Apogee dwanaście. Jest to whisky z destylarni Bimber. Fakt faktem, nie była ona destylowana w tej destylarni, ale jest to Pure Malt, Blended Malt, który został tak naprawdę stworzony w połączeniu różnych szkockich destylatów i został on poddany finiszowaniu w beczkach po whisky Bimber. Bardzo ciekawa rzecz. Zapraszam do odcinka, który całkiem niedawno był. Tutaj proszę bardzo, jest karta do tego odcinka. Także polejmy sobie kieliszeczek i powiemy krótko na temat destylarni. Co do destylarni Bimber, destylarnia powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Została ona założona przez naszego rodaka, pana Dariusza Płażewskiego, który na temat produkcji alkoholu mocnego wie bardzo wiele. Wtedy już wiedział bardzo wiele, dlatego że pochodzi z takiego regionu Polski, gdzie produkcja bimbru była dość mocno powszechna, dość głęboko kultywowana. Ale wiecie co, moi drodzy widzowie, na temat destylarni już było we wcześniejszym odcinku. Naprawdę sporo mówiliśmy w odcinku o New Make'u, który degustowaliśmy. Pewnie to było już dobry rok temu, tak podejrzewam. Także tutaj Wam zostawiam kartę do tego odcinka. Tam mówimy więcej na temat destylarni, mówię więcej na temat procesu produkcji tej whisky, jak produkuje się whisky w destylarni Bimber, a jest to proces naprawdę ciekawy. Także zapraszam do tego konkretnego odcinka. Skupmy się może na naszej bohaterce, na naszej dzisiejszej whisky. W tym wypadku no, nie wiemy dokładnie, w jakim wieku jest ta whisky, gdyż destylarnia Bimber raczej nie podaje deklaracji wieku, czy przynajmniej ja się nie spotkałem z tym, aby konkretnie, konkretna cyfra pojawiła się na etykiecie, ale w tym wypadku mamy kilka ciekawych informacji. E, tak jak mówiłem, jest to batch numer trzy. pięć tysięcy butelek zostało zrobionych, zabutelkowanych z tego batcha. Moc pięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent alkoholu i bardzo wyraźnie na etykiecie stoi, że jest to whisky niefiltrowane na zimno i w naturalnym kolorze.
Kolorek, jak widzicie, całkiem przyzwoity. Jeżeli bierzemy pod, pod uwagę kwestię, że jest to whisky trzyletnia, bo w zasadzie tyle musiał należakować w beczce, aby nosić miano whisky, podejrzewam, że w tym wypadku leżała ona nieco dłużej niż trzy lata. Na tylnej etykiecie mamy trochę informacji na temat destylarni, na temat tego, że destylarnia prowadzi dość ciekawy proces produkcji, chociażby dlatego, że e, jęczmień jest słodowany w tradycyjny sposób na podłogach do słodowania. E, jest on miażdżony ręcznie, czyli nie jest on mielony w młynkach, tylko jest miażdżony ręcznie. To też jest ciekawostka fajna, jeżeli chodzi o tę destylarnię. Długi proces fermentacji, siedem dni. Jest to jeden z najdłuższych procesów fermentacji w produkcji whisky. Póki co, póki co, gdyż w Anglii pojawia się nowy gracz na rynku. Niedawno robiłem odcinek o The Circumstance Distillery i tam, z tego co pamiętam, to fermentacja trwa nawet do czternastu dni. Także no tutaj mamy, prawda, kolejnego gracza, który w kwestii długości fermentacji może Bimbra pobić niebawem. Ale to okaże się, kiedy pierwsza whisky z tej destylarni się pojawi. Bodajże w sierpniu, z tego co, z tego co pamiętam. Także no, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Ogólnie jeżeli chodzi o Anglię, to dużo rzeczy ciekawych się dzieje, jeżeli chodzi o produkcję whisky. Także no, Anglia rozwija skrzydła, zaczyna robić naprawdę fajne i ciekawe rzeczy. Także warto jest śledzić ten rynek, gdyż no, dużo ciekawych rzeczy może się pojawić. Zdradzę Wam tylko tyle, że w moim mieście, w którym mieszkam, w Birmingham, również mamy destylarnię. Jest to destylarnia stosunkowo mała, gdyż jest ona prowadzona póki co w garażu jeszcze, dwadzieścia siedem metrów kwadratowych, ale udaje się. Co miesiąc jest zalewana beczka. Destylarnia powstała w dwa tysiące dwudziestym roku i niebawem pojawi się pierwsza whisky. Co do tej destylarni, powiem Wam tylko tyle, że będziemy robić degustację pewnych rzeczy z tej destylarni i na pewno będzie rozmowa z właścicielem destylarni, gdyż na tą rozmowę jestem już de facto umówiony. Także niebawem na kanale możecie się spodziewać takiego odcinka o destylarni z Birmingham. A konkretnie jest to Spirit of Birmingham Distillery. Tak się nazywa ta destylarnia. Możecie sobie wygooglować. Ewentualnie zostawię Wam link w opisie pod filmem, także rzućcie sobie okiem.
Naprawdę ciekawe rzeczy będą z tej destylarni wychodzić. Miałem możliwość próbować New Make'a, yy, niedawno wypuścili wódkę, yy, destylarnia też produkuje piwo i to był chyba pierwszy produkt, który z tej destylarni ujrzał światło dzienne. Dostałem sampla bodajże dwumiesięcznego destylatu. Dwumiesięczny, dwumiesięczny destylat, który leżakował właśnie w beczce ze świeżego bodajże dębu, z tego co pamiętam. Ale my dzisiaj nie będziemy mówić o Birmingham i o destylarni z Birmingham, tylko skupiamy się na naszym londyńskim bimberku. Bardzo ciekawa destylarnia, produkująca bardzo dobrą whisky, moim zdaniem. Cenowo wygląda to nieco inaczej, ale o cenie powiemy sobie później może. Spróbujmy, jak smakuje batch trzeci whisky z beczek po bourbonie. Wtykając nos do kieliszka, można napotkać od razu nuty typowo bourbonowe. Jest słodko, jest waniliowo, odrobina karmelu, jakaś czekoladka tu jest wyczuwalna delikatnie, trochę goździków, trochę cynamonu. No i tutaj przez te bourbonowe nuty przewija nam się tutaj aromat New Make'a, czyli spora owocowość, odrobina kwiatowości. I to, co jest bardzo fajne, i to już zauważyłem w wielu whisky od Bimbra, że alkohol w ich whisky jest bardzo fajnie ukryty. Mimo młodego wieku i mocy prawie pięćdziesiąt dwa procent, można włożyć nos do kieliszka i tego alkoholu tak naprawdę za bardzo nie czuć. Pachnie naprawdę przyjemnie. Zobaczmy, jak smakuje. Hmm. W smaku na początek słodko, przyjemnie, właśnie tak lekko bourbonowo, czyli karmel, wanilia, sporo słodyczy. Im dłużej to whisky w jamie ustnej trzymamy, tym coraz więcej na język wychodzi nam takiej cytrusowości, winności, ale takiej słodkiej, coś jak mandarynka, jak nektarynka. I w momencie, kiedy to whisky przełykamy, dostajemy ogromnego kopa owocowości. Owocowość rozlewa się po całej jamie ustnej. Właśnie soczysta brzoskwinia, coś takiego, co kojarzy mi się nawet z takim syropem brzoskwiniowym.
Mandarynka, nektarynka, lekka cytrusowość. Do tego nuty zbożowe oczywiście. Jest to młoda whisky. I te nuty zbożowe są dość intensywne, ale bardzo, bardzo fajnie wkomponowane właśnie w tą owocowość. W momencie przełknięcia dostajemy również trochę pikantności na język, trochę tego alkoholu. Tutaj już w smaku ten alkohol nie jest aż tak dobrze ukryty, ale no pamiętajmy, że jest to młoda whisky. Tej słodyczy jest naprawdę mnóstwo. Po przełknięciu, tak jak mówiłem, więcej nut zbożowych nam wychodzi. Zaczyna nam się pojawiać czekolada. Mleczna czekolada. Język się delikatnie ściąga, jest sporo, sporo tej takiej cytrusowości, ale takiej bardzo przyjemnej, słodkiej. Taka właśnie soczysta brzoskwinia, mandarynka. Idąc w kierunku finiszu, na języku mamy właśnie trochę zbożowości, delikatną taką kwiatowość, powiedziałbym. Bardzo przyjemną. Jest ta czekolada. Może tam nawet jakiś orzech się pojawia przez chwilę. Ale pozostaje nam właśnie ten taki syrop brzoskwiniowy, odrobina czekolady, trochę zbożowości, trochę tego właśnie słodu jęczmiennego. No i finisz powoli zaczyna nam wygasać. Powiedziałbym, że jest to finisz krótki w kierunku średniego, nie jest on zbyt długi, ale jest on całkiem, całkiem przyjemny. Naprawdę przyjemna whisky, muszę przyznać. Na pewno posmakuje osobom, które lubią słodkie rzeczy, bo jest to typowo słodka whisky. No, bourbon jest alkoholem bardzo słodkim i tutaj w połączeniu z New Make'iem od Bimbra bardzo fajnie to wszystko się poukładało. Mimo młodego wieku whisky ma swój charakter, jest fajnie skomponowana. Słyszałem, że jest to najlepsza edycja ex Bourbon do tej pory, ale to niebawem się o tym dowiemy, gdyż pojawi się odcinek, gdzie będziemy porównywać pierwszą, drugą i trzecią edycję. Te wszystkie trzy bacze porównamy sobie ze sobą, zobaczymy, która wypada najciekawiej. A co do tej edycji, no jest całkiem przyjemnie, jest fajnie. I teraz gwóźdź programu, dochodzimy do ceny. Wiecie, moi drodzy, jeżeli śledzicie destylarnię Bimber, to wiecie, że no, whisky od nich nie należą do najtańszych.
I to w zasadzie jest chyba najtańsza whisky z destylarni Bimber, jaką możemy dostać. Bo za pełnowymiarową butelkę zero siedem należy zapłacić przynajmniej w Wielkiej Brytanii sześćdziesiąt pięć funtów. W Polsce próbowałem googlować, szukać. Znalazłem w jakimś jednym sklepie dostępną tą edycję, ale tam cena była po prostu, nie wiem skąd to było wzięte. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztowała ta butelka. Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu w zasadzie, czy to prawda, że ta whisky normalnie tyle kosztowała w Polsce, czy to po prostu już ktoś, bazując na tym, że niewiele tego zostało na rynku, po prostu zrobił sobie cenę dwukrotnie wyższą, bo tak to mniej więcej wygląda. Trochę, trochę to kpina jest, powiem szczerze. Jeżeli tak, to jest to kpina moim zdaniem i, i wykorzystywanie innych, no ale tak jak pozostawmy to może e, na inny odcinek, gdyż będzie kiedyś odcinek właśnie o cenach whisky, jak to wygląda. Póki co, tak jak mówię, sześćdziesiąt pięć funtów, e, no to nie jest mało, powiem szczerze. To nie jest mało, tylko że z moich doświadczeń wiem, że whisky czasami rozpatrujemy pod kątem wieku, tak? Mówimy, a jest to whisky bez deklaracji wieku, to jest młody destylat, bo trzy czteroletni, sześćdziesiąt pięć funtów, to jest trochę za dużo. No tak, może się wydawać, że jest to za dużo, ale z drugiej strony zwróćmy uwagę na jakość tej whisky. To, że whisky spędziła tylko trzy cztery lata w beczce, to nie znaczy, że jest to zła whisky. Absolutnie nie. Powiem szczerze, ten Bimber smakuje mi lepiej niż niektóre whisky, które mają dziesięć lat na przykład i są w podobnej prezentacji, w mocy w granicach pięćdziesiąt procent i kosztują nieco więcej niż ta whisky. Ja rozpatruję whisky pod kątem smaku. Czy zapłaciłbym za to whisky sześćdziesiąt pięć funtów? No tak, no sami widzicie, butla stoi na stole, więc no zapłaciłem za to whisky sześćdziesiąt pięć funtów. I naprawdę nie żałuję, gdyż jest to dobra whisky, trzymająca bardzo wysoki poziom. Zresztą byłem w destylarni, miałem możliwość porozmawiać zarówno z panem Darkiem Płażewskim, z właścicielem, jak i z Arturem, master destylerem. I powiem szczerze, ich kunszt, ich wiedza, ich umiejętności, to co potrafią zrobić, jest naprawdę niesamowita. To są naprawdę osoby, które wiedzą, co robią, osoby, które no, wkładają całe swoje serce w produkcję whisky. Ja rozumiem, że jest to destylarnia kraftowa, jest to destylarnia stosunkowo mała, bardzo mała powiedziałbym. I no, przy niewielkiej produkcji, chcąc zarobić na tym jakieś pieniądze, nikt nie będzie sprzedawał whisky po trzydzieści funtów za butelkę. To jest, to jest oczywista rzecz. Tutaj mówimy o, o, o czystej kalkulacji, mówimy o ekonomii. Więc y, warto podejść do tego z tej strony. To jest destylarnia kraftowa, destylarnia mała, produkująca niewielkie ilości, wypuszczająca głównie single caski, gdzie cena takich butelek to jest w granicach stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu funtów. I to jest sporo pieniędzy, bez wątpienia. Ale w przypadku tej edycji, gdzie mamy fajną, czteroletnią, podejrzewam, whisky z beczki po bourbonie, podkreślam, z dobrej beczki po bourbonie, czy z dobrych beczek po bourbonie, definitywnie czuć tutaj w tej whisky jakość tych beczek. Więc no, tak jak mówię, moim zdaniem ta butelka jest zdecydowanie warta tych pieniędzy. No właśnie, jaka cena w Polsce? Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, w jakich cenach ta whisky była dostępna w Polsce, bo podejrzewam, że może być już problem ze zdobyciem tej butelki. Napiszcie mi o swoich doświadczeniach. Co myślicie o destylarni Bimber? Co myślicie właśnie o tych edycjach Ex Bourbon Cask, jedynce, dwójce czy trójce, o tych, które mieliście możliwość próbować. Ja wiem, że w Polsce jest bardzo wielu miłośników destylarni Bimber. Ja wiem, że często kupujecie różne fajne butelki, bo widzę na Facebooku różne posty z ciekawymi butelkami z Bimber Distillery. I to fajne, że taka mała, kraftowa, polska destylarnia w Anglii ma swoich zwolenników u nas w kraju, że no są ludzie, którzy kupują, chociaż podejrzewam, że większość z Was kupuje, żeby później tą butelkę przeflipować. Przyznajcie się. Mało kto z Was te flaszki otwiera, prawda? No bo Bimber jednakowoż ma ten charakter kraftowy, no i jest to jak najbardziej whisky pożądana w świecie kolekcjonerów. Ceny niektórych whisky ze destylarni Bimber po prostu po tym, jak beczka się wyprzeda, lecą w górę w tempie naprawdę błyskawicznym i naprawdę niedługo po tym tą butelkę można sprzedać przynajmniej ze stuprocentowym przebiciem. Ale tak jak rozmawiałem z Darkiem Płaczewskim, oni nigdy nie mieli w zamiarze zrobienia czegoś takiego, aby po prostu Bimber był kolekcjonerskim towarem. To miała być whisky do picia, do degustacji. I fajnie, że wielu z nas do tego tak podchodzi, kupuje butelki, otwiera, degustuje i dzieli się swoją opinią na temat tej whisky z innymi. Tak jak ja to właśnie teraz zrobiłem. Także jeszcze raz zachęcam, piszcie w komentarzach, co myślicie o tej destylarni, co myślicie o ich whisky. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii, moi drodzy widzowie. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za to, że spędziliście ze mną ten czas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że mogliśmy razem podegustować. Mam takową nadzieję, moi drodzy widzowie. A tymczasem pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.